Siemano YouTube, Bernard ze SnakeBarn. Witam Was w wakacyjnym czwartkowym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie o tym, jak przygotować naszego węża na wyjazd wakacyjny. Jedziemy!
Shall we begin? Let's begin now.
Ale spokojnie, spokojnie, nie mówię tutaj o pakowaniu go w styrobox, ładowaniu w plecak i zabieraniu gdzieś na wycieczkę. Mówię o tym, co robić, a czego nie robić w momencie, kiedy wybieramy się na dłuższe wakacje. Pierwsza i bardzo ważna sprawa to jest to, żeby zaplanować cały system działania, karmienia, pojenia i sprzątania u naszego zwierzaka parę tygodni przed wakacjami. W sumie to do tego tematu namówiliście mnie wy, bo to właśnie rozmowy z wami przekonały mnie do tego, że warto o tym porozmawiać, bo nie wszyscy mieli dobre podejście w takich sytuacjach. Większość ludzi, z którymi rozmawiałem, podchodziła do tego bardzo zero-jedynkowo, to znaczy prosta sprawa, świeża woda, jedzenie tuż przed wyjazdem, możemy się pakować i ruszamy, bo zwierzak napojony, nakarmiony, czego chcieć więcej. Ale niestety nie tak to działa. Niestety nasz zwierzak to nie są ryby, to nie jest chomik, to nie jest kot czy pies, którego przekazujemy komuś pod opiekę. Ale tak, żeby wszystko fajnie się splotło, wrzucimy jeszcze w czasie mojej pogadanki kilka karmień maluszków, no bo czemu nie? Jeszcze się nigdzie nie wybieram, więc spokojnie mogłem je dzisiaj nakarmić. Wy to zobaczycie, przynajmniej część. Może jakiś fajny timelapsik siądzie. Mikołaj, teraz gorące pozdrowienia. Obczaj sobie, jak twoje wężyki pięknie wciągają mrożone szczurki. Dobra, przejdźmy do meritum całego odcinka, bo to jest moim zdaniem mega ważne. Tak jak wcześniej wspomniałem, większość z Was podchodzi do tematu bardzo zero-jedynkowo, czyli tuż przed wyjazdem jedzenie, woda i wszystko ma grać. Niestety w przypadku węży to się nie sprawdza, bo węże nie potrzebują od nas takiej opieki, jaką wymagają inne zwierzęta. Ale to nie znaczy, że nie musimy naszego zwierzaka przygotować na nasz wyjazd. Na pierwszy ogień pójdzie jedzenie. Otóż słuchajcie, nie dajemy wężowi jedzenia tuż przed samym wyjazdem. Po pierwsze, Dlaczego nie? Umówmy się. Wasz wąż nigdy nie robi kupy do wody. Okej, moje też nie. Ale umówmy się. Jeżeli wyskakujecie na weekend, on nie zrobi kupy do wody. Jeżeli idziecie do pracy, on nie zrobi kupy do wody. Ale w momencie, kiedy wyjedziecie na 2 tygodnie, on tą kupę do wody zrobi. A wtedy, uwierzcie mi, że nie chcecie, żeby wasz wąż miał do dyspozycji tylko wodę z kupą. Bo to jest gotowa recepta na to, żeby on mógł się mocno rozchorować. Zobaczcie, jak wygląda woda, do której wrzuciłem kupę jeden dzień temu. A jak powinna wyglądać tak naprawdę. To jest jedna z głównych przyczyn, dlaczego nie karmimy naszego węża tuż przed wyjazdem, bo nie jesteśmy w stanie tego skontrolować. Oczywiście nie mówię tutaj o sytuacjach, kiedy mamy jakieś zaplecze, kogoś, kto się nie boi, kto jest w stanie nam to ogarnąć. Ale w sytuacji, kiedy nie mamy osoby, która bez żadnego problemu, bez strachu włoży rękę do terrarium czy do pojemnika z wężem i tą wodę wymieni, wtedy naprawdę może być spory problem. I tutaj to, o czym warto pamiętać. Naszego zwierzaka nakarmmy 2 tygodnie przed wyjazdem. Dajmy mu spokojnie zrobić kupę, posprzątać. Tuż przed wyjazdem wymieńmy tą wodę na świeżą, bo to naprawdę, uwierzcie mi, jest bardzo ważne. Nasz wąż to nie pies, to nie kot, to nie chomik. On spokojnie wytrzyma 4 tygodnie, 5 tygodni, może nawet 6 tygodni bez jedzenia, bez żadnych ubytków na wadze czy strat na zdrowiu. Lepiej, żeby był głodny po naszym powrocie, niż miał pić tak syfską wodę. Adrian, i tak jak obiecałem, dla Ciebie też leci filmik.
Kolejny powód, dla którego nie powinniśmy karmić zwierzaka przed wyjazdem, to jest to, że on w momencie jakiegoś stresu, w momencie jakichś czynników niezależnych od nas, może ten pokarm zwrócić. I okej, umówmy się, wasz zwierzak tego nie robi, jest z nim wszystko okej. Okej, i umówmy się, takie rzeczy standardowo się nie dzieją, ale mogą się stać i my powinniśmy być przezorni. I tutaj opowiem wam pewną sytuację, która miała miejsce w sumie kilka razy w całej mojej historii. Miałem swego czasu bardzo fajnego samca boasa. Z nim naprawdę nie było problemu. Już od dawna karmię swoje samce w przeważającej ilości myszami, nie szczurami. Moim zdaniem utrzymują lepszą kondycję, dużo lepiej się sprawdzają jako przyszli tatusiowie. Ale nie o tym dzisiaj mowa. Miałem samca, który był dosyć sporym samcem boasa. Jedna, czy dwie, czy trzy myszy nie były dla niego wystarczającym posiłkiem, więc on raz na 2 tygodnie przyjmował większą ilość myszy. Był o tyle fajnie ogarnięty, że ja te myszy mogłem włożyć do pojemniczka, włożyć mu do pojemnika i wszystko grało. I umówmy się, on zjadał 6 myszy i było wszystko ok. Ale jeden wyjazd. Kiedy byłem daleko od domu, to było dosłownie parę dni, ale akurat w tym momencie, akurat w tym właśnie momencie on nie zjadł wszystkich myszy. Nie zjadł. Zostawił jedną, która już po jednej dobie w bardzo ciepłych i wilgotnych warunkach zaczęła naprawdę intensywnie śmierdzieć. Hodowla była w domu. Moja ukochana zdenerwowana. Bała się boasów, boi się do tej pory. Nie włoży tam ręki. No i co ona ma zrobić? No to jest masakra. Bierzcie pod uwagę drugą sytuację. Nie ma nikogo. Mieszkacie w bloku. I nagle na takich wakacjach dowiadujecie się od sąsiada czy sąsiadki, dzwoni do was i mówi tak: słuchajcie, trupem daję z waszego domu, ja dzwonię po straż, ja dzwonię po policję. Może wy tam kogoś zagrzebaliście. I wracacie i jest cała masa nieciekawych historii. Po co wam to? Takie rzeczy naprawdę nie są potrzebne. Może dojść do dzikiej sytuacji, kiedy nakarmiony wąż, nie wiem, nagle będzie wywali korki, coś strzeli, błyśnie, czy sąsiad z góry zacznie w tym momencie remont i będzie kuł podłogę młotem pneumatycznym. Wasz zwierzak się przestraszy, zwróci pokarm, to naprawdę po tygodniu, po paru dniach już masakrycznie śmierdzi. A po 2 tygodniach sąsiedzi was zjedzą. Kurde, mam nadzieję, że to dosyć obrazowo przedstawiłem i zrozumieliście mnie, o co mi chodzi. Lepiej, żeby ten wąż był głodny, niż miałoby dojść do sytuacji, nad którą nie jesteście w stanie zapanować.
To, co powinniście zrobić przed wyjazdem na dłuższe wakacje, to jest posprzątanie, to jest świeża woda. Co do świeżej wody, bardzo fajny tip, jeżeli macie jednego, czy dwa, czy trzy zwierzaki. W sumie mi gdzieś zginęła w czasie przeprowadzki, ale tutaj macie fotę. Proste urządzenie, brzęczyk czy tam napowietrzacz do akwarium, zwał jak zwał. Ale w momencie, kiedy chcecie, żeby waszemu zwierzakowi przez dłuższy okres utrzymywała się świeża woda, wystarczy głębszy czy większy pojemnik, do tego wrzucony brzęczyk z końcówką napowietrzającą, z jakimś kamieniem. Dzięki temu, że woda będzie natleniona, dzięki temu, że woda będzie się ruszać, długo dłużej będzie świeża. Także to jest taki tip, który warto zapamiętać, jeżeli wyjeżdżacie na dłużej i nie macie tych zwierząt 200. Ten prosty myk sprawi, że woda naprawdę będzie długo świeża. I kolejna prosta sprawa w momencie wyjazdu na wakacje. To, na co ja zwracam uwagę, to są naprawdę proste rzeczy. Ja nie potrzebuję na swoje wakacje opiekunów do węży, bo ja właśnie robię tak, jak Wam przed chwilą powiedziałem. Jedyną rzecz, w którą się zaopatruję, to jest prosta sprawa. Telefon do bliskiej osoby. Wybieramy ciach, siostrunia. Siostrunia, co robisz? Słuchaj, jedziemy na wakacje. Możesz u nas kimać, sobie trochę poimprezować, tylko jak wrócimy, ma być porządek. No okej, dobra. Zerknij mi tam raz dziennie do węży, czy jest wszystko okej, czy klima działa, czy termostaty działają, dobra? Będę dzwonił i się pytał. Dzięki wielkie, miłego. No hej, dobra, pa, pa, pa. I to jest rzecz, którą załatwiacie w ten prosty sposób. Jedna zaufana osoba, klucze do swojego mieszkania, swojej hodowli. Tylko i wyłącznie po to, żeby sprawdzić, czy nie doszło do jakiegoś zwarcia, czy nie ma jakichś problemów, czy wszystko działa. Właśnie po to, żebyście mogli telefonicznie skontrolować, czy wszystko gra i mieli naprawdę świetne i spokojne wakacje, bo o to w tym chodzi, żeby na tych wakacjach trochę odpocząć, a nie zachodzić w głowę, co dzieje się z moimi zwierzakami. I tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli się podobał, łapka w górę. Pamiętajcie o tym, to jest naprawdę mega motywujące. Środa minie, tydzień zginie. Mamy czwartek, weekend, weekendunio. Można sobie już planować jakieś grille i imprezy. Więc życzę Wam jeszcze raz miłego tygodnia, miłego weekendu. Widzimy się w niedzielę. I do zobaczenia. Hej!